Że my wiemy, my szanujemy czas naszych uczestników, wiemy, że to są przedsiębiorcy, ludzie bardzo zajęci, którym trudno bardzo spotkać się w jednym momencie, w jednym czasie. I w związku z tym, a wiemy, że tej wiedzy jest bardzo dużo, dlatego my staramy się, stwierdziliśmy, że najlepszą drogą udostępniania tak ogromnej wiedzy będą właśnie lekcje e-learningowe, materiały zawarte w e-learningu, gdzie każdy w dowolnym momencie, w dogodnym dla siebie czasie będzie mógł do nich zajrzeć, zdobyć potrzebną wiedzę, przebyć kurs, zaliczyć go, zapoznać się z materiałami, przeczytać fragmenty książek, fragmenty publikacji i będzie mógł to zrobić wtedy, kiedy po prostu będzie mu to odpowiadało.